Witam serdecznie. Dzisiaj ponownie spotykamy się z Rafałem, który w jednym z poprzednich filmów na kanale Zachar Off przedstawił nam, jak najlepiej wybrać odpowiedni fotelik do naszego samochodu i oczywiście do wszystkich innych parametrów, takich jak wiek, waga dziecka, czy też nasze inne upodobanie. Podzielił się też radami na temat eksploatacji, poprawnej eksploatacji fotelików, więc jeśli jesteście akurat zainteresowani tym tematem, to polecam zajrzenie do poprzedniego nagrania. Link do niego znajdziecie w opisie do tego filmu. I to właśnie poprzednie nagranie sprawiło, że dzisiaj ponownie się spotykamy, dlatego że obserwując wasze komentarze pod tamtym filmem, doszliśmy do wniosku, że interesuje was szczególnie temat fotelików R W F. Całkiem sporo komentarzy było właśnie na ten temat i postanowiliśmy z Rafałem, że kiedyś musimy się ponownie umówić i nagrać film tylko o tych R W F-ach. Czym są R W F-y? Czy warto się nimi zainteresować? O tym dzisiaj będziemy mówić. Rafał, w paru słowach, o co chodzi z fotelikami R W F? Czym są foteliki R W F i dlaczego są takim ciekawym tematem?
Foteliki R W F z angielskiego to jest skrót tyłem do kierunku jazdy. Są to foteliki, w których dziecko jeździ twarzą skierowaną tyłem do, do deski rozdzielczej, tak? Czyli tyłem do kierunku ruchu. Te foteliki to nie jest żadna nowość, żadna moda. Fotele te pojawiły się już na pięćdziesiąt lat temu. One przyszły do nas ze Skandynawii i tam jest to zupełny standard, jeżeli chodzi o przewożenie dzieci, nawet do czwartego roku życia. Cieszy nas to, tych fotelików jest coraz więcej i staje się to naprawdę takim trendem, który miejmy, miejmy nadzieję, że będzie trwałym sposobem przewożenia dzieci. Dlaczego tyłem jest bezpieczniej? Dlatego tyłem jest bezpieczniej, że dziecko, które siedzi tyłem do kierunku jazdy, w momencie zdarzenia jest wciskane w fotel. Mówią o tym statystyki. Tutaj, jeżeli porównamy ofiary wśród dzieci, ofiary wypadków wśród dzieci, które są zapięte w fotelikach tyłem do kierunku jazdy, tylko osiem procent z nich wymagało pomocy medycznej po wypadku. Natomiast dzieci, które siedziały w fotelikach przodem do kierunku ruchu, ten odsetek tutaj wynosił czterdzieści procent aż. Druga sprawa, jeżeli chodzi o przeciążenia działające na kręgosłup dziecka, na odcinek szyjny. Dla dziecka siedzącego przodem do kierunku jazdy przy pięćdziesięciu na godzinę jest to aż dwieście kilogramów, czy około dwieście kilogramów. Natomiast dla dziecka siedzącego tyłem do kierunku jazdy około pięćdziesięciu, więc jest to bardzo duża różnica.
Łatwo to sobie wyobrazić, jedziemy tramwajem, nagle tramwaj hamuje i wtedy już lepiej siedzieć oczywiście na fotelu, który jest odwrócony akurat tyłem do kierunku jazdy. Dorosły to może odczuje w mniejszym stopniu, ale dla dziecka to jest naprawdę ważne. Dotychczas najczęściej kojarzyliśmy foteliki, że oczywiście umieszczamy fotelik tyłem do kierunku jazdy dla dziecka najmłodszego, natomiast wszystkie pozostałe foteliki się ustawiało raczej przodem do kierunku jazdy. I teraz pytanie, czy świadomość tego, że można wciąż ustawiać tyłem do kierunku jazdy, jest powszechna, czy klienci przychodzący do twojego sklepu pytają o R W F-y, czy należy dopiero ich uświadamiać?
Tutaj oczywiście temat R W F-ów ciągle jeszcze jest tematem, który pojawia się w świadomości konsumentów stosunkowo rzadko, niestety za rzadko. I w dobrym sklepie na pewno każdy sprzedawca powinien zacząć od tego, żeby polecić fotelik tyłem do kierunku jazdy. Jest dużo mitów na temat fotelików tyłem do kierunku jazdy i często musimy je obalać, natomiast zdecydowanie, jeżeli mówimy o najbezpieczniejszych fotelach na rynku, to będą to foteliki tyłem do kierunku jazdy.
To może nie wiem, czy akurat rzucę garścią mitów czy faktów, ale jak ja zapytałem swoją żonę, co ona sądzi o fotelikach R W F, ona akurat była w temacie, stwierdziła, że nie wie, czy nasza córka będzie chciała jeździć w takim foteliku, no bo raz, że tyłem do kierunku jazdy, więc nie wiem, czy choroba lokomocyjna się nie pojawi, a dwa, że no dziecko będzie za mało widzieć siedząc właśnie tyłem do kierunku jazdy, więc pytanie, czy to są fakty, czy to są mity, czy należy się tego naprawdę obawiać.
Jeżeli chodzi o pierwszy mit, to jest choroba lokomocyjna. Tutaj, jeżeli rzeczywiście dziecko ma problemy z tego typu przypadłością, no to czy będziemy jeździć przodem, czy będziemy jeździć tyłem, tutaj różnicy dużej nie powinno być. Sprawa druga, dziecko nie będzie nic widzieć. Tutaj, jeżeli będzie mieć prawidłowo dobrany fotelik do, tyłem do kierunku jazdy, to dziecko widzi lewą, prawą szybę tylną plus całą tylną szybę. I ta panorama, którą ma przed sobą, jest czasami dużo większa niż w przypadku fotelików przodem do kierunku jazdy.
Czy to są foteliki droższe niż klasyczne foteliki montowane przodem do kierunku jazdy?
Wiesz co, tak naprawdę ciężko to porównywać, czy są droższe, czy tańsze. Na pewno dobre foteliki, czy przodem, czy tyłem, będą droższe, ale fotelik R W F, który daje możliwość przewożenia dziecka do osiemnastu kilogramów tyłem, możemy kupić za sześćset siedemset złotych. Więc to nie są jakieś pieniądze, które no, rujnują budżet domowy.
Tak czy inaczej, to jest porównywalna liga cenowa w stosunku do zwykłych fotelików tradycyjnych, nazwijmy to.
Myślę, że zaczyna być już w tym momencie porównywalną ligą. Tak jest.
A to pewnie wynika z tego, że tych fotelików jest coraz więcej na rynku, czyli rzeczywiście temat zaczyna być coraz lepiej znany.
Kolejnym mitem, który musimy obalić, jest mała ilość miejsca na nogi. Tutaj oczywiście są fotele, które będą dawały mniej miejsca na nogi, takie, które będą dawały więcej miejsca na nogi. To już musimy dobrać w sklepie. Natomiast y, dziecko zawsze z tymi nogami coś sobie zrobi. Ono je albo skrzyżuje, albo podkurczy, albo da y, do góry na oparcie fotela. Także tutaj tym się raczej nie należy przejmować. I kolejna rzecz to jest temat bardzo częsty, czyli moje dziecko już nie chce jeździć tyłem. No ale skąd my wiemy, że dziecko nie chce, skoro ono nie zna pozycji przodem do kierunku jazdy i tutaj być może na skutek tego, że ten fotelik, w którym jeździ teraz, jest mały, ciasny albo źle dobrany, sprawia problemy taki sposób przewożenia dziecka, ale jeżeli dobierzemy prawidłowo fotelik, to nie powinno mieć to żadnego znaczenia.
Przejdźmy już może do konkretnych fotelików. Widzę, że dzisiaj dobrałeś cztery sztuki. Proszę powiedz, jakie to będą i czy to są foteliki tylko różnych firm, czy też foteliki, które dają no, zupełnie różne możliwości, są do, dostosowane do różnej, różnej anatomii na przykład dziecka, czy to też warto, myślę, porównać, czy poruszyć ten temat, bo jedno dziecko jest grubsze, drugie chudsze, wyższe, niższe. Czy to jest też uwzględnione w, tej, w tym dzisiejszym zestawie czterech fotelików?
Wiesz co, tutaj głównie mamy cztery rodzaje foteli R W F. Będzie to Klippan Kiss, Roemer Max-way, Concord Reverso Plus i Jane Protect. Każdy z tych foteli będzie inny, każdy będzie dla innego dziecka, każdy będzie miał inne funkcje i na pewno jest to jakaś tam przekrojówka, jeżeli chodzi o rynek foteli R W F.
My dzisiaj przyjechaliśmy tu pod sklep Rafała akurat naszym testowym Superbem, który ma całkiem sporo miejsca z tyłu, więc myślę, że będzie nam łatwiej pokazać i sposób montażu tego, tych fotelików, i to, jakie są praktyczne różnice pomiędzy nimi.
Mając takiego modela jak Zachar, musieliśmy wziąć pod uwagę to, że miejsca z tyłu jest naprawdę niewiele. Ale udało się. Kiedy nagrywam ten komentarz, na rynku pojawił się już model Plus. Jest to ulepszona wersja znanego i popularnego fotelika Klippan Kiss dwa. Co ciekawe, Klippan posiada wyjmowane nosidełko, a jego funkcję zobaczycie w dalszej części filmu. Fotelik montujemy przez system Isofix lub pas samochodowy z wykorzystaniem nogi podpierającej. Jest to jeden z najmniejszych R W F-ów dostępnych na naszym rynku. Przy R W F-ach zestawem obowiązkowym jest lusterko wsteczne i mata ochronna. O przydatności tej drugiej przekonacie się już po pierwszym deszczu. Wiele modeli montowanych tyłem posiada dolne pasy kotwiczące. Jednym z nich jest Roemer Max-way. Fotelik w przedziale dziewięć dwadzieścia pięć kilogramów, typowy R W F z zaliczonym testem plus. Na pierwszy rzut oka może wydawać się, że zamontowanie tego fotela graniczy z cudem, jednak nic bardziej mylnego. Przy odrobinie wprawy wpięcie fotelika zajmuje dosłownie kilkanaście sekund. Taki system bardzo podnosi stabilizację fotela, co przekłada się na zwiększenie bezpieczeństwa Twojego dziecka. Concord Reverso Plus. Fotelik montowany na Isofixie z wykorzystaniem nogi podpierającej. Jeden z najlżejszych R W F-ów na rynku. Jeżeli szukacie fotela, który będziecie przenosić z auta do auta, to jest to naprawdę dobry wybór. Cztery gwiazdki w ocenie ogólnej, piątka za bezpieczeństwo, zaliczony test plus i wykonanie w normie, według normy iSize. Jest to naprawdę jeden z najbardziej utytułowanych foteli dostępnych na naszym rynku. Reverso Plusa możemy stosować już od pierwszych dni narodzin. System wkładek pozwala dopasować fotelik do sylwetki naszego dziecka. Jane Protect, fotelik, który montujemy trzypunktowym pasem samochodowym. Również jeden z najmniejszych R W F-ów dostępnych na rynku, pozwalający przewozić dziecko tyłem do osiemnastu kilogramów. Jest to również jeden z najtańszych R W F-ów dostępnych na naszym rynku. Kosztuje mniej niż siedemset złotych i choćby dlatego warto zwrócić na niego uwagę.
I teraz w ramach podsumowania warto podkreślić, że widzieliśmy przed chwilą cztery różne foteliki, cztery różne pomysły na ich mocowanie, cztery różne pomysły na funkcje, które możemy w tych fotelikach znaleźć, ale wszystkie te foteliki mają jedną wspólną cechę.
Są to R W F-y, czyli foteliki montowane tyłem do kierunku jazdy i jest to najlepszy, najbezpieczniejszy, znany w tym momencie człowiekowi sposób na przewożenie dzieci w samochodzie.
Oczywiście te cztery foteliki, które dzisiaj zostały zaprezentowane, na pewno nie wyczerpują tematu.
Nie, są to cztery modele, które często sprzedajemy i do których jesteśmy przekonani, natomiast świat R W F-ów jest naprawdę bardzo szeroki, coraz większy. I tutaj szczególnie zwracamy uwagę na to, żebyście Państwo przymierzali takie fotele do swoich samochodów u dobrych sprzedawców w dobrych sklepach.
Ja tylko dodam, że jeste-, jeśli jesteście z Krakowa, to polecam Centrum Fotelików i samego Rafała, który z przyjemnością dobierze Wam właściwy fotelik. Rafale, dziękuję Ci za, za zaprezentowanie tych czterech modeli. Ma-, miejmy nadzieję, że wspólnie z Rafałem przekonaliśmy Was do tego, żeby zwrócić uwagę na właśnie foteliki typu R W F i żeby wziąć je pod uwagę, kiedy będziecie kupować fotelik dla swojego dziecka.